Pozostaje kwestia Unii Europejskiej, jednak prace nad uzyskaniem certyfikatów zostały już podjęte. Do ustalenia pozostaje kwestia redystrybucji pakietów szczepionkowych pochodzących z Indii. Po incydencie związanym ze szczepionką na polio rozpowszechnionej w Indiach musieliśmy wycofać z obrotu 10 milionów jednostek. Ponadto przygotowane zostały już linie produkcyjne dla tych produktów. Dlatego właśnie wdrażamy program Pandemia Koronawirus. Nasze oddziały marketingowe planują zakończenie okresu wprowadzającego na grudzień 2020 roku. Wtedy ogłosimy wynalezienie szczepionki i zaczniemy rozpowszechniać szczepionki na polio z 2011 roku, których wówczas nie udało się sprzedać.
会完全的那这样的一个。